Powiem Wam, że tak półtora roku temu postanowiłem wykonać jakąś pracę manualną. Nie pamiętam, było tu jakiś montaż palet, czy montaż jakichś regałów magazynowych, coś takiego i oczywiście szewc chodzi bez butów, ja jak zwykle wszystko robię bez rękawiczek, całkowicie, totalnie, ale ze względu na to, że te regały, albo nie pamiętam, czy to były regały, czy palety, no regały wiadomo przecięcia, bo to ostre krawędzie, palety to drzazgi, więc postanowiłem wziąć sobie jakieś pierwsze z brzegu rękawice i zabezpieczyć swoje ręce, żebym potem nie musiał spędzić całego wieczoru na wyciąganiu drzazg albo łataniu jakichś rozcięć. I tak zgarnąłem pierwsze z brzegu rękawice marki Portwest. Marka Portwest miała swoją premierę chyba w jednym odcinku na naszym kanale. Nie pamiętam numeru, ale myślę, że ktoś z Was na pewno może to przypomnieć i będę bardzo wdzięczny, jeżeli zrobicie to w komentarzu pod spodem. Wracając do samych rękawic. No zgarnąłem je tak bez przekonania, bo konstrukcja tych rękawic wydawała mi się dość licha, ale spróbowałem i powiem Wam tak. Rękawice A700, bo o nich właśnie będziemy dzisiaj mówić, ale to za chwilę. Bardzo serdecznie Was witam w odcinku numer 373 na kanale YouTube balticbhp.pl, na kanale, na którym mówimy tylko o profesjonalnej odzieży roboczej, o profesjonalnych butach, akcesoriach, rękawicach i właśnie taką jedną parę rękawic chciałbym Wam dzisiaj przedstawić i o niej opowiedzieć. Rękawica marki Portwest model A700 jest cała wykonana z materiałów syntetycznych. Nie ma tu ani kawałka naturalnej skóry, co tak wzbudziło moją takie no, niepewność, jak będzie z wytrzymałością tych rękawic. I powiem Wam tak, zobaczcie, tu mam zupełnie nowe, nowiusieńkie, wyjęte z pudełka rękawice. To jest rękawica wykonana, jak już mówiłem, z materiałów syntetycznych. Tak ona wygląda od strony wewnętrznej. A tutaj są moja prywatna para rękawic po półtora roku naprawdę ciężkiego użytkowania. Zobaczcie i porównajcie sami. Sam materiał, czyli ta skóra syntetyczna, zwana również Amara, bądź jakkolwiek producent by tej skóry nie nazwał, sam materiał jest naprawdę bardzo wytrzymały. Z tego, co znalazłem informację we wszechobecnej sieci, to skóra ta syntetyczna jest wytrzymalsza od skóry naturalnej.
Co mogę powiedzieć? Rękawica po półtorej roku prawie użytkowania, no jak widzicie różnicę, wybrudziły się szwy. Rękawica była prana w pralce, ponieważ no jest to syntetyczny materiał, nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań, żeby to robić. Po wielu praniach nic się nie stało z rozmiarem, dalej one są na mnie za małe. To jest jakaś taka moja, nie wiem czy tylko moja, pewnie wielu, wielu osób przypadłość, że wielokrotnie kupiłem buty, które były na mnie potem za małe. A to z tego względu, że chyba mam lewą stopę trochę większą od prawej i zawsze jak mierzyłem buta na prawą stopę, to potem mnie lewa cisnęła. To było przez kilka, kilka dobrych sezonów, zawsze miałem ten problem. No i oczywiście wtedy też wybierając tą rękawicę nie zastanowiłem się nad rozmiarem, wziąłem sobie po prostu dziewiątkę, nałożyłem ją na rękę, zacząłem pracować i po chwili poczułem, że no ona tutaj trochę za bardzo dociska w końcówki palców. No ale cóż, rękawice były otwarte, już wybrudzone, użyte, więc stwierdziłem, no takie sobie wybrałeś, w takich będziesz pracował. Duże zaskoczenie, jeżeli chodzi o jakość. Nigdzie, ale to nigdzie nie puścił szew w tych rękawicach. Zobaczcie, to są miejsca, gdzie najczęściej dochodzi do uszkodzeń w rękawicach, czyli pomiędzy palcami, tu są duże naciągi. Szczególnie ważne jest to, że ja wziąłem sobie za małe rękawice i ten naciąg był jeszcze większy, bo one nie dochodzą do końca moich palców. Jak widzicie, no nic się totalnie z nimi nie stało, mimo tego, że były z 5 albo może 6 razy prane. Całkowicie nic. Nawet gdzieś ten materiał no trochę się zmechacił, no wiadomo, przy użytkowaniu trochę się miał prawo zmechacić, ale poza tym nic mu nie dolega. Żaden szew nigdzie nie puścił. Jak sami widzicie, trzy palce tutaj są jeszcze dodatkowo zabezpieczone tą syntetyczną skórą od zewnątrz. Kciuk również, mały palec nie jest. Ta tkanina tutaj zewnętrzna jest no, delikatnie oddychająca, nie powiem, że to jest jakaś super przewiewna tkanina, bo skłamałbym Was. Bardzo mocny jest rzep. Często w rzepach takich gumowanych jak ten odkleja się ta guma wierzchnia i to po prostu odpada wszystko. No tutaj się to nie zdarzyło, jestem bardzo mile tym zaskoczony, bo rękawica, jak widzicie, ani rzep się jakoś nie powyrywał, ani się tutaj nie pozatykał niczym. No prałem, dbałem o te rękawice, no dbałem, suszyłem i dalej używałem, jeżeli można nazwać to praniem i dbaniem o rękawice, no to tak było. Chciałem Wam pokazać, jak wytrzymały jest ten materiał. No, do tego wezmę oczywiście nóż. Dla wszystkich niedowiarków, którzy zaraz mi powiedzą, no, że pewnie jakiś tępy czy używany. Odłamię końcówkę noża, żeby nie było, że on jest jakiś tam stępiony czy coś takiego. No sami zobaczcie, co się dzieje albo co się nie dzieje. Przejeżdżając po tej wierzchniej tkaninie, no właściwie nic się nie dzieje. To jest oczywiście, jak przycisnę z całej siły, to pewnie będę musiał sobie tutaj założyć opatrunek na rękę, ale zobaczcie, całkowicie nic się nie dzieje. Czyli rękawica jest wytrzymała od tej zewnętrznej strony. No co myślę, dobrze to te cięcia zaobrazowały. Teraz spójrzmy na wewnętrzną stronę rękawicy. Przypominam, to nie jest rękawica antyprzecięciowa, ona nie ma nic wspólnego z antyprzecięciowością.
Skóra Amara po prostu ma swoją wytrzymałość. Oczywiście, jak go położę na blacie i docisnę z całej siły, no to przetnę każdą rękawicę, nawet rękawicę antyprzecięciową. To nie podlega dyskusji, ale zobaczcie, nic tutaj się nie dzieje. Oczywiście uszkadza się delikatnie to powłoka tej syntetycznej skóry, ale używam. Zobaczcie, co się dzieje. Mam nadzieję, że kamera to dobrze zbliży. Nic się nie stało. Po prostu delikatnie się poskrobała ta wierzchnia warstwa skóry, więc jeżeli szukacie rękawicy, za którą nie chcecie zapłacić kroci, jeżeli chcecie rękawicy, która, no sami powiedzcie, no wygląda fajnie. Ja ze swojego doświadczenia mogę Wam ją szczerze polecić, bo spełniła moje wszystkie oczekiwania. Ja nie wykonuję jakichś super ciężkich prac, ale do mojego użytku prywatnego ta rękawica sprawdziła się świetnie i po takim czasie użytkowania, no muszę powiedzieć, że to jest produkt, który śmiało bym polecił każdemu. 30 zł to jest koszt zakupu tej rękawicy, więc myślę, że to jest jedne z najlepszych wydanych 30 zł, wydatek, jaki możecie poczynić. Polecam, polecam, polecam. Jeżeli chodzi o rękawice Portwest, to myślę, że to już będzie na tyle. Fajny produkt, fajnie, że można je wyprać i prać je wielokrotnie, to na pewno fajnie, fajnie gdzieś tam oddziałuje, kiedy rękawa się spoci, kiedy z rękawic zaczyna śmierdzić, wrzucacie do pralki i pracujecie dalej, cieszycie się fajnym produktem. A do tego jest wytrzymały i bardzo dobrze wygląda. Ja ze swojej strony oczywiście dziękuję Wam bardzo serdecznie dzisiaj za uwagę. Przypominam, bohaterem dzisiejszego odcinka były rękawice Portwest model A700. Ci wszyscy, którzy oglądają nas, ci wszyscy, którzy jeszcze nie kliknęli subskrypcji, bardzo serdecznie do tego zapraszam. Dzięki temu będziemy mogli rozszerzyć nasz zasięg, żeby nasze filmy i wasze komentarze rozchodziły się po całym świecie. Jeden z naszych kolegów z Teamu Baltic dołożył bardzo, bardzo wiele pracy, żeby przetłumaczyć już niektóre filmy na język angielski, więc wszyscy ci, którzy oglądają z lokalizacji gdzieś zagranicznych, już będą mieli możliwość oglądania naszych filmów z napisami, co myślę rozszerzy zasięg tych filmów i wiele, wiele osób będzie mogło je komentować mieszkających gdzieś za granicą i dzielić się z Wami opiniami na temat produktów. Nasz kolega Miłosz, dzięki bardzo. A ja bardzo Wam już dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i widzimy się jutro. Cześć!